Witam wszystkich serdecznie, to jest Velvet Assassin, ja jestem Gusiek i będziemy sobie pykać, tak. Już idziemy, Hansy. Oj, ziomki, ziomki. Oho, hello. No nie idziesz do mnie, dobrze. <laughs> Bardzo dobrze. <laughs> Ha, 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 ha. Okej. Lecimy z tym. Uno. Kurde, trzeba by było go wziąć. Bierz go. <laughs> Bierz go. Dobra, psinka. <clears throat> Przejdziemy najpierw do tamtego. Potem się będę bawić z tym. Ohoho. Ała, ała, ała. Dobra, nieważne. Schrzaniłam na samym początku. No nie, pięknie. <laughs> Nie zauważyłam, że tam szkło jest. No zabiję się kiedyś. Muszę uważniej patrzeć na podłogę. Gdzie oni się... Gdzie oni są? Ej, no co wy? Nie ma ich? <gasps> Wow, usunęli mi się, jak fajnie. <clears throat> Obejrzymy przedmioty, list.
My dear Hilda, beloved, I have every one of your letters with me, always.
Ach. No dobra, Violetko, możesz przeczytać.
Even now, as I write these lines in a hurry. Just imagine what we found here in Paris. Actually, I'm not allowed to tell you, but I know you will never tell anyone about it. Many treasures of incredible value were stored in the crypt. Just think, Herman told me that they found the heart of the Holy Virgin of Orleans, Jeanne of Arc, in one of the chests. The heart which miraculously did not burn on her pyre. Chancel will come to inspect it and take away all of the treasures personally. I suspect that he will keep some of them for himself. If we are lucky, we will receive special leave afterwards. Wouldn't that be wonderful? Then we could finally see each other again, my dearest. I hope very much that it happens. Forever yours, Rudiger.
Rudiger. Nie, Rudiger. No to fajnie. Co tu jeszcze mamy? Apteczkę. Ej, ej, ale gdzie oni się podzieli? Hansy, gdzie wy się chowacie? Tutaj jest łup wojenny, to zobaczymy. O, zegarek! Tego nie mieliśmy. Jest super.
No to tak. <clears throat> Biorąc pod uwagę, że oni nagle zniknęli, to prawdopodobnie zrobiłabym coś takiego, że tędy przeszłabym ostatecznie. Wiedząc już, że tam jest szkło i bym przeszła nie tu, tylko przeszłabym tędy. Za tego i bym poczekała, aż tamten się wróci i już. No bo widzę, że nam się skasowali ludkowie. Chyba że da się ich zresetować poprzez wejście i wyjście. Chociaż podejrzewam, że jednak się nie zresetują. A jednak! No to ich jeszcze ukatrupimy, co? Bo nie chcę, żeby było jakoś tak oszustwo. <laughs> Niech to będzie uczciwe. A idź sobie, idź. Dobra, tego bierzemy. Chodź, chodź. Musimy cię wziąć. A tu musisz się tu położyć, bo tam ci będzie niewygodnie, wiesz? Aha, na pewno nie będzie ci wygodnie. Szajse, szajse. Ahaha. Tak, mój plan był udany. <gasps> O ja! No nie! Zorientował się. I to jeszcze ten w okularach. Dobra, nie, bo ja chcę być uczciwa. W tym przypadku. <laughs> W innych bym nie była taka uczciwa. Ale chociaż jakbym tu wracała, to pewnie by się zresetowali. I co? I wszystkich ich mam. No to super. To wolę ich wybić, żeby było w porządku. Spierniczaj. Bierzemy ciało! Moje ciało! Upuść ciało. A tędy i tak byśmy nie przeszli, dlatego i tak musimy tędy. Tak jakoś wykombinować. Jest. A wiesz co, połóż się jakoś tak tu. O! No leż po prostu. Ahaha. Ahaha. Ja, tak. Tak. <coughs> Przepraszam. Jestem teraz przeziębiona, dlatego mogę pokaszliwać nieco.
Ładny obrazek, tak, tak, ładnie, ładnie. A znowu musimy to podnosić. Ale listu już nie będę czytać. Nie ma mowy. Ale chociaż tyle. Nobody, no crime. <laughs> Tylko że za mną jest pełno body. <laughs> Mogłabym wziąć strzelbę, wyjdź. Ale... O cholera. Bo ja biegam, a tu pewnie z drugiej strony. Takie dźwięki, jakby ktoś jednak tam był. Łup wojenny. Sympatycznie. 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 Otwórzmy. Wow! Violetka ma znowu halucynacje po morfince.
Alors, comment te sens-tu?
Comme un sale porc.
Bon, alors ça va.
Jak to grałam, to nie oglądałam cutscenek, więc
Si tu veux, je dois ravi. Mais j'ai l'impression que nous ne survivrons pas.
jestem teraz pod wrażeniem tych cutscenek.
Allez, ne sois pas nerveux, va. C'est ça qu'ils attendent. Je l'avais vu venir. Je croyais qu'on était d'accord et qu'elle devait disparaître.
Tu crois qu'elle nous entend?
O tak! Violetka na morfince słyszy wszystko. Mhm. Fajne te cutscenki, znaczy ta muzyka i to, co oni mówili, wydawało się właśnie dzięki temu bardzo tajemnicze. Ech, pchaj, pchaj, Boże, męczę się już. No pchaj szybciej, bo mi się palec męczy od wciskania tego. <laughs> Powiedziała osoba, która nic nie robi, tylko wciska głupi przycisk. O. Podnieś łup wojenny. Ej, ej, a mój łup wojenny? No dobra. Morfinę czy chcę? Chyba nie. Wiecie co? Tu bym dała skradanie i już wam pokazuję łup wojenny. To chyba było ostatnie. A może to? A ja wiem. Tak, dobra, jeden łup się nie stanie, jak nie będziecie wiedzieć. Podnieś śrut do strzelby. I tu nic więcej nie mam. Ej, bo se zablokowałam przejście. Się nie wrócę. Kurde.
Closer.
Aha.
Nie ma nikogo. Tu nie możemy i chyba nic nie ma. Zobaczmy, co na tej górze tu jest.
He was here, in the bell tower. His final hour had rung.
Hej. Jesteś tu sam? Właśnie. On jest tu sam? Nie. Ha, ha, ha. Wiedziałam, widziałam cię, Hans. Ślepota ruska. I spierniczaj są. No już, spierniczaj na miejsce. Bo muszę twojego kumpla ubić. Dobra, i twojego kumpla weźmiemy gdzieś tu. No tu jest dzień. Boże, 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 Boże. I czekamy na niego. Wow. No właśnie, czekaj, ja też. <coughs> O Boże, moje gardło. Biegnij, biegnij, tak! Nie żyjesz. Nie. Ciała nie podnoś.
Better protection is always welcome.
Kamizelka. No, może nam się przydać rzeczywiście Wioletka. Pchnij. O, tu mamy łup wojenny. Proszę bardzo. <gasps> Złota szapka. Sprzedamy to. <laughs> Dobra, żałuję, że tej strzelby nie wzięłam. No ale trudno. Tu nic nie ma. Idziemy w górę, w górę, w górę. Idziemy w górę. He, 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 he. Ła. Jaki ten? <gasps> Ło, żem się wystraszyła. Nie róbcie tak. Zastanawiam się, czy... Fa, ha, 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 ha. Kurde.
Zabijemy każdego, kto się tu zjawi. Okej. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Ja mogłam wziąć strzelbę, mogłam wziąć strzelbę. Okej, nie widzą nas. To jest plusik. Poczekamy, aż oni się znudzą. Dobra. Nigdy się nie pokażę. Zeig sich to jakby co, to jest pokaż się. Tak mówię dla widzów, którzy nie mieli styczności z niemieckim. Bo pewnie... Znaczy dużo osób już teraz w dniu dzisiejszym ma niemiecki jakby jako drugi język w gimnazjum już. No, są też już podstawówki nawet, że mają na przykład też niemiecki dodatkowy. Kurde, jak zauważyłeś? Au, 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 au. No zabił mnie, no! Nie wolno! Dobra, wymieniamy na strzelbę i będziemy jechać po nich równo.
I came closer.
Tak, przybyłaś bliżej, super. A Jezu, wiem jak to rozwiążę. Jaka głupia byłam, ja nie mogę, mogłam to pchać z powrotem tu. Tak? Nie, kurde. Ej, no nie. Utknęłam, ja chcę tą strzelbę, co tam była. No kurczę, bo nie wiem jak sobie poradzę bez tego. Czy my mamy w ogóle latarkę w tej grze? W tej grze chyba nie ma latarek. Co mnie strasznie boli. No trudno. Musimy sobie poradzić bez strzelby. Bo ja pamiętam, że wróciłam po tą strzelbę.
He was here, in the bell tower. His final hour had rung.
A musimy niestety zrobić wszystko tak samo. Dlatego chodź tu. Debilu. Znaczy, kochany Hansiku. Chodź tu. Chodź tu. A co? A ja! A ja! A ja, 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 sratata. O tak, dobra, ej, chowaj to.
I bierze go ciało. Właściwie możemy przecisnąć go tu. I spadaj. Po schodach. No, leć. Leć. A. <coughs> Przepraszam. No nie! Mam nadzieję, że nie umiesz biegać po schodach, bo ja umiem. Nie umiem biegać po schodach. Ej, no, ubił mnie trochę. Tak to jest, jak się jest niecierpliwym i źle się skrywa. Albo zobaczył kolega. Się wystraszył. Wypierniczaj stąd w podskokach, ale już. O, zostaw to ciało, Wioletka, przestań się bawić ciałami. Wioletka, ty chora kobieto. Do widzenia. Oj, dobrze mu strzeliłaś za to, że się odwrócił.
A reception is always welcome.
Co za... Ja tu go tylko zabić, a on się odwraca. No, jak tak można? Jest niesympatyczny. No po prostu nie jest sympatyczny. Aha. Czyli jest taki myk, że oni nie wchodzą mi na schody. <laughs> O tak, to ja wiem, co się z wami stanie. O tak, stań gdzieś. Coś się obawiam, że będę żałować, że nie mam tej. No nie mam je, no nie widzicie i tak. Ahaha. No i guzik widzicie, bo nawet na schody nie umiecie wejść. A ewidentnie strzelam od schodu. Głupole. Wow. Kurde.
Przez ten mnie zobaczył. No przeagent. Ach, kabusia. To jest to. O, nie, nie, nie ruszyłeś się, jędzo mała. O tak. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Chyba mnie już nie zauważają. Kur. A jednak. Dobra. Zostały nam 3 pociski. To jest niefajnie. Jak mnie teraz zabiją. Dobra, ale on się zaraz znudzi. Widzicie go może? Do niego nie chcę strzelać, bo on się zaraz odwróci i ja mam z nim spokój. No, ja zostawię sobie szajzę jeszcze. Okej. Kurde, czemu ty tam... No i koniec. I nie ma ich. Śród do strzelby. Ale nie mam strzelby, no kurde, schrzaniłam to na potęgę. A na górze jeszcze chyba są. Nie mam pocisków. Nie przycisków, Boże. O, o. Aha, bo tu na górze jeszcze są. Cwaniaki. Załatwi to tak. Biegnij, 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 skryj się. O tak! O Boże, o Boże, o Boże. Zabij, zabij, zabij. Jest, jest, zginąłeś, zginąłeś, zginąłeś. Bo ja mam morfinę, a ty nie. Ja mam morfinę, jestem ćpunem. Te, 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 te. Jestem sobie ćpunem, który zabija wszystkich Niemców wokół, wokół, wokół.
Nie mówcie, że miała strzelbę.
After the butcher was dead, peace returned to Paris. At least for one night.
Przynajmniej na jedną noc. Wszystkie łupy wojenne. Super. A, skrytych zabójstw. Ale wszystkich Niemców wybiliśmy. Tak! To jest ten dzień, ziomki, w którym właśnie kończymy grę. Znaczy, ten odcinek. <laughs> Gry nie skończymy. Za dobrze się gra. Za dobrze. Wyszło teraz. Teraz wyszło. Tak, teraz wyszło. Wyszło mi, wyszło. <laughs> Zabiłam się tylko 2 razy. 3. Albo 4. Jezu, liczymy jako jeden przy tej misji, co mnie zabili. Wcześniej się nie liczy. No może liczy się jeszcze tam jeden, co na samym początku. A nieważne. Aha, jeszcze jedna cutscenka.
Well-paid sources reported that a submarine had recently tied up at Dock 11 in the Hamburg harbor. But that was not all. Top-secret documents were also said to be at the dock, showing the routes of various German submarines in the North Atlantic. It would be a nightmare for the Nazis if the papers fell into enemy hands. I was infiltrated into the German Reich for exactly this purpose. No agent had ever returned from there alive. Only once I had the papers in hand would I be able to move on to the second part of the operation. The destruction of the submarine, for which air support had been promised. But first I had to find a way onto the docks.
Fajna muzyka tu jest. Taka niezwykle tajemnicza. Wioletka ma związane włosy. Wioletka, wyglądasz dziwnie teraz. <laughs> Znaczy nie, fryzura fajna. Pamiętajcie, tu do dziewczyn. Taka fryzura jest najlepsza na świecie, bo żadne włosy wam nie zawadzają. <laughs> Ja zawsze mam taką w domu. Wiadomo. No i na uczelni jak muszę myśleć. Jak mam rozpuszczone włosy, to jestem blondynką. Jak mam związane, to w końcu jestem brunetką, tak jak powinno być. <laughs> Dobra. Ziomki, my tu kończymy. Bo tu prawdopodobnie był gdzieś zapis. Nawet na 100%, bo to po tych cutscenkach nawet na pewno powinien być. Jak nie, to <laughs> postaram się wrócić w to miejsce. I co? I udało nam się przeżyć bez strzelby. To jest coś, bo wcześniej wzięłam strzelbę i jechałam równo po wszystkich strzelbom, a tutaj sobie jednym tą bronią poradziliśmy i morfinką. Och, trzeba udoskonalić jednak potem morfinę. No. No to ja się z wami tu żegnam. To był Velvet Assassin. Ja jestem Gusiek i się z wami żegnam, ziomy. Nara, ziomki.